Witam wszystkich na moim kanale. Chciałbym zaprezentować wymianę siłownika w podnośniku Aventos firmy Blum. Jest tutaj taka sytuacja, przeciekający siłownik powoduje opadanie frontu na korpus szafki. Aby naprawić to, wystarczy nam kilka minut. Siłownik wyjmujemy jednym pociągnięciem z obudowy Aventosa. O właśnie, to ten siłownik, a następnie montujemy siłowniki, które oferuję na aukcji. Adres mailowy podany w napisach końcowych. Jednym ruchem można założyć nowy siłownik. Są one mocniejsze i wytrzymują tak samo długo jak oryginalne, montowane fabrycznie w siłownikach Aventos. Teraz widzimy tu prawą stronę. Z prawej strony w szafce znajduje się taki sam podnośnik. Wymiana jest trochę bardziej skomplikowana ze względu na praworęczność tutaj operatora i trzeba to ściskać dosyć energicznie. Można byłoby pomóc sobie jakimiś kleszczami, żeby osadzić ten siłownik, ale obudowa jest plastikowa, mogłaby zostać podrapana, lekko uszkodzona, a tego byśmy nie chcieli.
Silne, jak nie wiem.
Siłowniki do każdego systemu Aventos dobierane są według numeru, który znajduje się w żółtej ramce na tabliczce informacyjnej.
Strona jest gorzej, bo nie pasuje na rękę.
Są cztery typy siłowników. Do tych Aventosów montowany jest siłownik typ 04, najmocniejszy dostępny.
Pościsnąć. Mogłem w te drugie obudowy włożyć.
Chcesz kombinerki? Mam tutaj.
Jeszcze muszę stuścić. Tak i przesunąć.
I to wszystko. Tak jak mówiłem, z prawej strony dłużej to trwało. Zakładamy obudowę i mamy zregenerowany podnośnik Aventos.
O, teraz się zamykają jak się należy.
Widać tu, jak korpus opuszcza się wolniutko, dotykając korpusu szafki.
No, założyłem. O, te co założyłem od szafki.
Nagrywanie jeszcze raz.
A tu widzimy już wyjęty, używany siłownik.
Te były za słabe.
Widać, jak wycieka z niego olej. I to właśnie jest przyczyna tego, że po dłuższym użytkowaniu, tutaj ta kuchnia ma już 7 lat, ten siłownik przestał pracować właściwie.
Wypłynął olej. To są dobre. Ale
Chciałbym zaznaczyć, że podnośniki Bluma są wyjątkowo dobrej jakości, mają dożywotnią gwarancję na większość podzespołów.
nie, to są oryginalne. Można tak to zrobić w razie czego.
No i tutaj jeszcze oryginalny siłownik wygląda właśnie tak. Zamiennik zgodny z oryginałem, służący do podnośników HF, HL, HS. Widoczny jest na końcu tej prezentacji. Bardzo dziękuję za obejrzenie całego filmiku i